Witam gości, przede wszystkim panią wiceprezydent Joannę Skrzydlewską, pan Leszek Leszczyński, prezes Łódzkiego Związku Lekkiej Atletyki, pan Artur Partyka, olimpijczyk, wielokrotny mistrz świata w skoku wzwyż i pan Krzysztof Maciaszczyk, Miejska Arena Klub Sportu. Pani prezydent, poproszę.
Szanowni Państwo, to jest bardzo miły dzień, ponieważ od dziś zaczynamy wszystkim łodzianom, mieszkańcom województwa łódzkiego, ale również sympatykom Królowej Sportu Lekkiej Atletyki przypominać o tym, że w przyszłym roku 11 lutego po raz piąty w Łodzi odbędzie się halowy meeting lekkoatletyczny ORLEN Cup. Jest to impreza, która już na stałe wpisała się w kalendarz wielkich wydarzeń sportowych, które mają miejsce w Łodzi. Impreza, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem. Impreza, która odbywa się w Atlas Arenie, w obiekcie, który jest do tego wspaniale przygotowany. Zawodnicy cieszą się, że mogą tam startować, cieszą się, że mogą tam bić kolejne rekordy meetingu, ale również czasami biją swoje rekordy życiowe. Ogromnie się cieszę, że organizatorzy również dają nam szansę zaprosić na trybuny dzieci i młodzież. Dystrybuujemy bilety wśród dzieciaków i młodzieży, która uczęszcza do łódzkich szkół. Dzięki temu mamy jeszcze, myślę, ważniejszy, silniejszy doping na trybunie w Atlas Arenie. Ja wszystkich Państwa serdecznie zapraszam 11 lutego na godzinę 17 do Atlas Areny, abyśmy mogli kibicować naszym wspaniałym zawodnikom. Przypominam, że jest to rok olimpijski, więc myślę, że wielu z nas, którzy się tam znajdą, będzie mogło podziwiać może przyszłych również mistrzów olimpijskich.
Dziękuję, panie prezydent, panie prezesie.
Przed nami znów wielka impreza. To po raz piąty Łódź będzie gościła najlepszych zawodników w aż ośmiu konkurencjach, ale mamy też niespodziankę dla dzieci. Chcemy, żeby dzieciaki, które bawią się w programie Lekkoatletyka dla każdego, takich dzieci jest w wojewódzkim łódzkim ponad 700, żeby wzięli udział w porannym meetingu właśnie na tej arenie, gdzie będą później startowali przyszli czy obecni mistrzowie Europy, świata czy olimpijscy, żeby dzieciaki również miały szansę pobawić się na tej wieży, której pani prezydent właśnie powiedziała. Ta nawierzchnia, która jest położona w Atlas Arenie, to najlepiej położona nawierzchnia w Europie, dlatego firma, która nam kładzie potem tę bieżnię niebieską, na tym jest bardzo, bardzo zadowolona, a zawodnicy biją na niej rekordy Polski. Mam nadzieję, że będą również rekordy meetingu w tym roku, bo przed nami, myślę, że Artur powie dokładnie o konkurencjach, które będziemy rozgrywali. I przed nami też Bardzo fajnie dla nas. Pamiętamy, jak po Mistrzostwach Europy czy świata spotykamy się na arenach w Polsce, na otwartym stadionie, na memoriale Kamili Skolimowskiej czy Janusza Kozłowieckiego, gdzie gościmy właśnie świeżych mistrzów Europy. Tutaj też tak będzie, bowiem mamy zapewnienie Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, że w tych konkurencjach, które będą rozegrane meeting, będą wszyscy najlepsi polscy zawodnicy, czyli mistrzowie świata i Europy.
Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak Lech wspomniał i Pani Prezydent, piąte spotkanie z wielką lekkoatletyką w łódzkiej Atlas Arenie. Co do strony sportowej, konkurencje. Oczywiście będą to konkurencje, które są dla nas, dla kibiców, dla ludzi, którzy kibicują polskiej lekkiej atletyki, bardzo ważne, bo w tych konkurencjach będziemy mogli zobaczyć te gwiazdy, które odnoszą sukcesy na bieżąco w tej chwili na Mistrzostwach Świata, Mistrzostwach Europy. To przede wszystkim Piotr Lisek, Paweł Wojciechowski, skok o tyczce, Ewa Swoboda, która tak pięknie jest przyjmowana tutaj w Łodzi, czyli 60 metrów płaskie pań, 60 metrów płaskie panów. Tutaj nie możemy się na razie pochwalić wielkimi nazwiskami, bo panowie troszkę wolniej biegają niż to miało miejsce 5-10 lat temu. Ale kula mężczyzn, kula kobiet. Kula mężczyzn wiadomo, tutaj widzieliśmy wcześniej Michała Haratyka, widzieliśmy Konrada Bukowieckiego, którzy już tutaj na Atlas Arenie pchali kulę ponad granicę 21 metrów. Paulina Guba, czyli mistrzyni Europy z roku 2018, również będzie startowała u nas w Atlas Arenie skok wzwyż. Tym razem chcemy zaprosić Kamilę Lićwinko i zorganizować skok wzwyż kobiet. Oczywiście mamy nadzieję, że Sylwek Bednarek będzie również jako gość zaproszony na Atlas Arenie. To jest łódzki zawodnik i oczywiście będziemy chcieli gościć Sylwka tutaj w hali. Kolejne konkurencje to również konkurencje biegowe 60 metrów przez płotki panów i pań. Tutaj odpowiednio Damian Czykier, a panie to świetnie biegająca Karolina Kołeczek, która w zeszłym roku, w tym roku, w tym sezonie poprawiła swój rekord życiowy, biega bardzo regularnie i miejmy nadzieję, że ten sezon halowy będzie dla niej również udany. Będzie gościła również Klaudia Siciarz, która jest zawodniczką, która świetnie pobiegła w tym sezonie halowym. Doskonały wynik 8 sekund. Mamy nadzieję, że będzie również tutaj ta rywalizacja bardzo, bardzo owocna, jeśli chodzi o rezultaty. Oczywiście gwiazdy zagraniczne, ale tutaj chcemy stopniować napięcie. Chcemy jeszcze z Państwem spotkać się kilkukrotnie przed meetingiem, tak aby już pełną listę zawodniczek i zawodników przed meetingiem ORLEN Cup Łódź 2020 Państwu przedstawić.
Bardzo prezes
Dziękuję bardzo.
Jak bardzo ten meeting wpisał się na stałe w Atlas Arenę, to świadczy, jak Artur z jaką swobodą mówi, że to u nas jest w Atlas Arenie ten meeting.
A gdzie mamy to zrobić?
Poprzednicy wszystko już powiedzieli, mnie wypada tylko powiedzieć, że impreza jest biletowana, bilety w cenie, tak jak w ubiegłym roku, 20 zł normalny, 15 zł ulgowy. Ulgowy przysługuje wszystkim uczącym się osobom, studentom, emerytom i rencistom. Dzieci do lat 3 wchodzą bezpłatnie i osoby niepełnosprawne również bezpłatnie. Jeżeli niepełnosprawność nie pozwala wejść samej tej osoby, to przewodnik czy opiekun również wchodzi bezpłatnie. I najważniejsze, sprzedaż rusza 11 grudnia o godzinie 11, czyli jutro. Dziękuję.
Także równo 2 miesiące przed meetingiem ruszamy ze sprzedażą i serdecznie zapraszam.
A jeszcze oczywiście bilety są dostępne na platformie e-bilet i w kasach w Centrum Biletów Atlas Arena.
Zachęcamy do udziału.
To Orlen trzeci raz jest, tak? Bo dwa razy Partnerów.
Orlen trzeci, tak.
Tak, a wcześniej tak.
Piąty w ogóle, piąty w Łodzi, rok przerwy.
I rok przerwy.
Także rzeczywiście mamy okazję gościć wielkich zawodników, wielkie zawodniczki. Przy okazji patronem właśnie jest, tak jak Pan zauważył, największa polska firma, która mecenatem lekkiej atletyki zajmuje się już od roku 2009, także dziesięciolecie obchodziliśmy w tym roku. Zresztą wiele, wiele, wiele uroczystości związanych ze stuleciem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki. Meeting, który odbywał się u nas 4 lutego, był jednym z elementów tego jubileuszu, także mam nadzieję, że warto będzie zobaczyć to wydarzenie lekkoatletyczne w Łodzi.
Trochę trudno się samemu chwalić, ale rozmawiając właśnie we wrześniu na memoriale Kamili Skolimowskiej w Chorzowie na temat startu w naszym meetingu Orlen Cup, oczywiście pytania wszystkich tych, którzy startują w pchnięciu kulą, w skoku wzwyż, w skoku o tyczce, pytają Lechu, czy będzie Orlen Cup, czy jest luty, czy rezerwować luty. Tak odpowiedzieliśmy, trenerzy wpisali to w tak zwaną łączkę, czyli wiadomo, że zawodnicy tak, w kalendarz treningów, obozów, startów.
Kalendarz.
I 11 lutego właśnie te gwiazdy polskie, które odnoszą największy sukces na arenach światowych, w Dosze, wcześniej na Mistrzostwach Europy czy Igrzyskach Olimpijskich, będą obecne w Łodzi. Będą startowały w konkurencjach, które są, a tak jak Artur powiedział, a te gwiazdy, dla których konkurencji nie mamy, będą naszymi gośćmi.
Dokładnie. Jeszcze chciałbym, drodzy Państwo, tutaj dodać bardzo, wspomniałem już o wspierającym nas dużym sponsorze, czyli firmie Orlen, ale również bardzo podziękować miastu Łódź, bo to przecież miejsce, dzięki któremu możemy robić Atlas Arena, dzięki któremu możemy robić to wydarzenie, wielkie wydarzenie lekkoatletyczne.
Będą naszymi gośćmi.
I tutaj rzeczywiście chciałbym też podziękować za mecenat naszego miasta, które jest zainteresowane królową sportu, chce gościć tych wielkich zawodników i my możemy przez to realizować dla państwa, dla łodzian, dla osób z naszego województwa tak duże, wielkie, spektakularne, lekkoatletyczne wydarzenie w naszym kraju.
Także jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję.
Tak, dziękujemy.
Dla nas to czysta przyjemność i zachęcamy łodzian do dopingu na trybunach
Dziękujemy.
Bądźcie z nami.
Atlas Areny. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.